Wyobraź sobie, że śpisz spokojnie, we własnym łóżku i nagle słyszysz dziecięcy płacz lub może czujesz uścisk na swoim gardle. Dziś porozmawiamy sobie o duchach, które mogą udusić cię we śnie. Ja jestem Kot, a to są nocnice. Nocnice posiadają bardzo wiele definicji, jak i czynników, które czynią je takimi, jakimi są. Opisywane są jako kobiety, które poniosły śmierć niedługo przed ślubem, po czym na skutek demonicznych mutacji stały się żeńskimi demonami z gatunku zmor. Nocnice z wyglądu opisywane są jako kobiety o niewinnym dziewiczym wyglądzie, zamieszkujące lasy. Gdy taką miniesz, często wyglądać może, jakby czesała włosy szyszką. Może być również piękna, lecz niech cię nie zwiedzie jej uroda. Nie zbliżaj się do niej. Nocnice to złośliwe demony, które krzywdzą ludzi bez żadnego powodu. Znane są z tego, że pod osłoną nocy lubią dusić ludzi we śnie. Na przełomie XIX i XX wieku nawet mówiło się, iż to nocnice są odpowiedzialne za nocny płacz dzieci. Pomyśl o tym, gdy późną porą usłyszysz płacz swego rodzeństwa lub potomstwa. Nocnice nie są demonami, które nawiedzają kogoś regularnie, przez co nie trzeba walczyć z nimi przez cały czas. Zaś jeśli jesteś w pobliżu jednej z nich, wiedz, iż na dźwięk gwizdu lub kościelnych dzwonów wychodzą ze swych kryjówek. Jeśli więc zapuszczasz się w las, postaraj się uniknąć tych dźwięków. Demony te parają się również wyprowadzaniem ludzi w rozstaje, z których nie sposób wrócić. Pamiętaj więc o tym, gdy nieznajoma kobieta zaproponuje ci pokazanie drogi. W końcu nie wiesz, co stanie się, gdy odprowadzi cię tam, gdzie chciała. Cóż, ode mnie to na dzisiaj tyle. Mówił do was Kot. Teraz zwijam się w kłębek i życzę wam wszystkim miłego wieczoru.